Cześć, witajcie. Dzień dobry, witam Was nad jesiennego Czorsztyna. Dziś manewry czorsztyńskie. Razem z Leszkiem będziemy szukać szczupaków i sandaczy. W dwóch zdaniach. Okres jest o tyle trudny, że jest to jesień, bo już jest listopad, ale od dobrych kilku, a właściwie dwóch tygodni utrzymuje się cały czas jednolita pogoda, bez zmian. Co powoduje, że na pewno to nie jest takie przełamanie i te ryby nie powinny być jakimś, nie będą pewnie w jakimś mocnym gazie. Dlatego będzie to o tyle trudniejsze i będziemy musieli znaleźć jakiś sposób dla siebie, żeby tutaj połowić. Na pewno będzie trochę teorii dzisiaj, trochę śmiechu jak zawsze, no ale czekajcie i oglądajcie z uwagą, dlatego że opowiem kilka zdań na temat metody twitchingowej, jeśli chodzi o szczupaki. No i pokażemy Wam, bo Leszek jest akurat specjalistą od tej metody, jak łowić nawleczonego sandacze. To też jest taka dość ważna umiejętność, szczególnie w tym okresie późno jesiennym, kiedy te ryby już nie są w takim mocnym gazie i nie gonią mocno przynęty, tylko lubią takie właśnie przynęty gdzieś tam wleczone po dnie. Do tego trzeba zawsze zastosować odpowiedni sprzęt i tak dalej, i tak dalej. Ale to już za chwilę, także czekajcie. No i zaczynamy. No jesteśmy na wodzie. Dzień dobry, panie Leszku.
Dzień dobry.
Przedstawiłem Cię jakąś chwilę temu jako specjalisty od wleczonego, że będziesz dzisiaj pokazywał, jak się łowi na wleczonego. Ale to nie w tej chwili, bo na razie poczerpujesz.
Zobaczymy.
Wypłynęliśmy kawałeczek z przystani. No i zobaczymy. Leszek tam namierzył stado drobnicy. O, gdzieś nam się uciekło właśnie. A nie, mu się sztyca trochę nas przestawiło. Tutaj właśnie po tej stronie mamy jakąś drobniczkę. Będziemy próbować tutaj coś złowić. Mało łódek dzisiaj na wodzie. Warunki takie, no do łowienia fajne. No zobaczymy, czy ryby będą chciały brać. No i to tyle. Tak naprawdę zobaczymy. Trochę teraz połowimy gumą. Stanęliśmy sobie tutaj na takim spadziku. A czy coś z tego wyniknie, to zobaczymy za chwilę. Ok. Zacząłem od takiego gumy dajwy. To jest chyba duckfin, z tego co pamiętam. Nigdy nie pamiętam, jak one się rozróżniają. Cztery cale perełka. Założyłem niewielką główkę siedmiogramową, przypon wolframowy. Stoimy na górze, na chyba siedmiu metrach bodajże, rzucamy głęboko, pewnie na czternaście. No i tak ciągniemy pod górę. Tam przed nami jest faktycznie stado drobnicy. Tak myślę, że to są raczej okoniki i sandaczyki. Ale generalnie woda nie jest ani zmarszczona, nie ma wiatru. Jesień wszędzie. Naokoło plac budowy wszędzie. Takie czasy. No, widzę, że fiżarą został założony przez Leszka.
No ja generalnie tak na leniwca troszeczkę powolutku tą gumą będę tutaj operował. Nie będzie to jakoś tam nie wiadomo jaka prędkość. O, jest ryba. Jest rybka, nie za dużo, ale to chyba będzie sandaczyk. Tyle co podniosłem tą gumę z dna i było puknięcie delikatne, ale to maluszek będzie. Poprawimy kamerę i szybciutko go wyholujemy i zaraz wypuścimy.
No, widzę go.
Widzisz go? Ja go nie widzę, tak?
No, na live.
Na live go widzisz?
Znaczy, teraz zniknął, ale widać było, jak przeprowadziłem.
Aha. Dobra, powoli do góry podnosimy. No jest, jest. Niemiarowy. Niemiarowy. Taki bejbuś.
czterdzieści.
<laughs> Czterdziestaczek. Ale się nastroszył łobuz. Ale dostał w dzióbek. Maluszek.
Mm.
Śliczny, do wody. Plum. I popłynął. Maściłem właśnie. No dobra, no jak zmaściłem, no to próbujemy dalej. Ale był strzał. Na wprost.
Ryby nie chcą.
Zmieniłem gumę na Mikado, tego na killera, killera założyłem, tak.
Na killera widziałem. Killera założyłeś.
Killera, ale mi strzelił, tylko puch, <laughs> też był mały, bo czułem po braniu, że to nie jest duża ryba, wiesz o co chodzi.
No że strzał był, no.
No było branie. O, dziwne to było, dziwne. A już zaraz będziemy sprawdzać gumę, czy jest ten.
Może okoń.
Może był okoń, bo to takie było tutu.
Bo widzisz, że teraz duże okonie się trafiały.
No wiem, a to założyłem killera, wiesz, to nie jest byle jaka guma.
To, to jest killer też na okonie, panie.
Panie, to jest w ogóle killer na wszystko. <laughs> Ale nie, no siedem gram tam jest, no to to jest takie łowienie na lekko tutaj pod górę. Bo te ryby, znaczy jaka jest zasada? Generalnie zasada jest taka, że jeżeli te ryby delikatnie biorą albo nie są zbyt wielkie, to lepiej założyć lżejszą główkę i wtedy ją wciągnie, niż bombardować dno nie wiadomo czym. Pomimo tego, że czasami to jest skuteczne, bo zwabi rybę do brania, tylko kłopot polega na tym, że potem nie da się jej zaciąć. Dlatego też ta główka ma siedem gram, po to, że jeżeli faktycznie będzie branie, to będzie większe prawdopodobieństwo, żeby cokolwiek z tym zrobić. Dobra, wyciągnę to szybko, bo chcę zobaczyć, czy są jakieś ząbki. I poprawię w to samo miejsce, bo było na zasięgu branie w ogóle, wiesz?
Znowu.
Znaczy, no, czekaj, bo szukam. Nie widzę zęba w sumie, ale branie było na tysiąc procent. Na główce też. Bo sandacze zawsze uderzają właśnie tutaj w okolice główki, więc dlatego szukam na główce. A jest, jest ząb, jest ząb, jest ząb. Ty masz zaczep, patrz jaki ząbek. O, popatrzcie, tutaj jest wbity ząbek, tutaj.
Stara guma.
No, sam jesteś stary. <laughs> Przed chwilą ją założyłem. Ale się tam coś ten wywaliło. Widziałeś to?
Widzę teraz jedynie oczko.
No to oczko, ale się wywaliło coś.
No i będziesz miał jedną przynętę mniej, ale mi jest przykro strasznie, a na pewno chłopaki w sklepie się tak strasznie z tego powodu martwią.
Wiem. Są załamani.
Załam, ojej, urwało się, przykro mi. Naprawdę. A to jak, co, co to było?
No niestety.
Niestety, a niestety?
Fiszarą.
Fiżarą. O Chryste. <laughs> Nowa guma i od razu poszła w kosz. Załóż sprawdzone.
E, założymy główkę.
Załóż główkę, tak, tak. Załóż główkę i spróbujemy dalej. Musi być wesoło oczywiście. Ej, bierz te wędki, boś tutaj narobił bałaganu.
No właśnie. Trzeba wziąć, bo tutaj jest twoja wędka. <laughs>
No. No i ona by się lepiej nadawała do takiego łowienia na delikatnie, powiem szczerze, ale jakoś jak złapałem tego swojego dragona, to nim już łowię.
Coś złamał.
Nie złamałem, tylko że tamta by się lepiej nadawała, bo ona jest taka bardziej delikatna, bo to jest taka, wiesz, ona tak chyba niby jest opisana do dziesięciu gram, ale ten, kto ją opisywał, to on
Aha. Ale która to, co teraz masz w ręku?
tam co jest, tam co jest.
A, ta, tak?
Tak, tamta co jest do dziesięciu gram opisana, to ten człowiek nie był trzeźwy. Bo ona to tak spokojnie można nią rzucać dwudziestką, ale faktycznie jest czuła.
Mhm.
Faktycznie jest czuła. Więc po prostu zróbmy tak, że pewnie się nie znam. I tyle. To teraz zrobimy takie krótkie instruktaż łowienia na wleczonego. I dlaczego taka wędka, a nie inna i tak dalej, i tak dalej. Leszek, bardzo proszę, twoja kolej, bo ty jesteś chyba w tym specjalistą, ale ja generalnie mogę też coś do siebie dodać. Na razie widzę, że podbijasz, ale dobra, poczekaj, to ja się tak trochę przesunę tutaj do ciebie.
No tu mieszam.
Co, mieszasz?
Mieszam. Raz podbijam, raz mm, troszkę nawleczonego.
Dobra.
Wklejka jest ogólnie po to, żeby przynęta nie miała zbyt szybkiego startu, żeby się powoli wlekła po tym dnie.
Dokładnie tak. Chodzi o to właśnie, jak teraz już jest zaczep.
Ojej. Tak. Ale nie, poszło. Ty.
E, przeszło ci, przeskakiwało z zaczepu na zaczep.
Przeskakiwało. Idzie.
Dobra, no to ja trochę pomogę, bo ja wiem, o co chodzi. Wklejka jest po to, żeby przynęta prawie nie odrywała się od dna. Żeby ona się po nim wlekła. E, gener...
Turlała.
Tak, turlała, tak, zgadza się. E, I co z gramaturą? Gramatura powinna być relatywnie lekka, o ile to jest możliwe, w zależności na jakiej głębokości łowimy, dlatego że wtedy ten sandacz uderza w dno i yy, inaczej, inaczej, on uderza i wciąga dużą ilość wody po prostu przez skrzela, takie podciśnienie się robi i dopiero wciąga tą przynętę. Także on nie bierze jej jakby z nad dna, tylko właściwie całkowicie z dna. Dlatego też relatywnie mniejsza tak naprawdę gramatura. No i co? No i generalnie duża cierpliwość. Duża cierpliwość i tak to jest taka metoda typowa dla takiego późnej jesieni i wczesnej, znaczy no i zimy, no tak naprawdę.
Jednak kluczem w takim łowieniu jest wędka, która jest sztywna, ale z miękką szczytówką. Czyli wędka, do tego guma, która ma relatywnie lekką główkę i proponuję założyć cienką plecionkę do kołowrotka, dlatego że ona zawsze jakby powoduje lepszą czułość tego zestawu. Brania zazwyczaj widać na szczytówce i czasami to są takie tylko, słuchajcie, dotknięcia. O, też zawadziłem w końcu. <laughs> Dopiero co zawiązałem nową gumę. Dobra, płyniemy stąd, tak uważam, bo ja już to zerwałem. No co za dużo, to niezdrowo. No i tyle. No, trzeba próbować, natomiast y, trzeba uczyć się tych brań. O, fajnie. Nie, nie fajnie, bo myślałem, że się urwał tylko fluorokarbon, ale urwał się cały. Ale przypłynęło, słuchajcie, popatrzcie na live'a, co tu się dzieje. Przypłynęło tu tyle drobnicy, że po prostu Chryste. A Leszkowi dzwoni telefon. Jak wypatrzył ryby na półce, takiej schodzącej do głębokiej wody. Ja rzuciłem na płytką, on na głęboką. Zobaczymy, komu pierwszemu weźmie. Trzeba być dobrej myśli, prawda? No. Dobra, moja przynęta już opadła. Tak mi się przynajmniej wydaje. wydaje.
A moja jutro.
A twoja opadnie jutro. Tak, może coś w tym być. Ja sobie wróciłem do tej siódemki, tylko że na lżejszym kiju. Na nieco cieńszej plecionce. Zobaczymy. A tyłów na tej głębszej wodzie też tam za chwilę rzucę. Tylko sprawdzę tą płytką, czy tam coś jest. Dlatego zaraz ja też tam rzucę. I spróbuję do góry. A tutaj zobaczymy, czy coś uda się złowić z tej płytszej wody. Musi nas trochę obrócić. Fajna ta woda tutaj.
To możliwe, że stara droga, bo to jest taka półka taka bardzo równa.
Może tak być. Może tak być, że to jest stara droga, tak jak mówisz, bo to była ta droga, która wychodzi tam z Kluszkowiec, nie?
Tak.
I ona się tutaj do...
Bo widzisz, no jest taki spadek i jest wyrównanie takie całkiem płaskie.
Tak, ona na Maniowy się ciągła tam, no.
I znowu jest spadek do tych trzydziestu metrów.
No. No jest głęboko. Próbujemy. Zobaczymy. Może coś nam weźmie. No dobra, Leszek zaciął, ale bawił.
Ale to nie jest bydle.
Nie jest bydle?
<laughs> Ale strzał był.
Ale bawiłeś się, widziałem tą gumą tutaj pod łódką po prostu. E, dobry, bo rośnie, widzę.
Chociaż nawet może być taki. No. Nie jest to dwadzieścia centymetrów.
No w końcu coś ciekawego.
No, trzeba mu trochę odkręcić. Tak, zawsze przy łódce. No, kopię głową. Dobra ryba.
A.
Nie no, rośnie, co ty mówisz.
Coś.
Rośnie, walka trwa. Adrenalina cały czas buzuje. <laughs> Ale dobry jest.
Szał. No jest dobry, no.
No dobry jest.
Na zawodach nie chciały brać.
Widzisz? No. Dobrze, z tego kantu, który tam wypróbowałeś.
Tak, tak, tak.
Powolutku, do góry. No, podnoś, podnoś. Widzę go już. Ładna ryba. Ładna ryba. O, gruby. No dobra, mała zmiana taktyki. Założyłem wirujący ogonek. Zobaczymy, czy są tu jakieś okonio szczupaki. Delikatniejsza wędka, taka ta opisana do dziesięciu gramów. Do tego plecionka zero osiem z kołowrotkiem dwa i pół tysiąca. Założyłem przypon wolframowy, bo jakby się zdarzył jakiś szczupak, to musi on być. I próbuję z tej płytszej wody, może jakiś okoń, może jakiś szczupak. Te wirujące ogonki to jest bardzo dobra przynęta właśnie na takie ryby, jak szczupaki i okonie. Porzucam kilka razy, sprawdzę, może coś z tego wyniknie. Go podnieś.
Ale to podnosić go szybko.
Podnosić go. Podnieś go szybko i zobaczysz, że będzie lepiej.
Też jest przyzwoity.
No, ładna ryba. Czyli wleczony daje ryby.
No, oczywiście.
No.
Oczywiście, co by nie. No.
No, ładna ryba, widzę go. No dobra, dobra, teraz go podniosę. Ładnie, o, dobra.
No.
No, widzisz, szybko trzeba było.
Ale wiesz, tutaj mi pod łódką wziął zaraz.
No, super. Super, fajnie.
Odprowadzi.
Ładne zdjęcia szybko ci zrobię, ok.
Dobra.
Czekaj, bo mam telefon tu na wierzchu. Ja ci powiem tylko, tylko góra, dół standardowo i szybko wypuszczamy, ok.
Dobra.
Momencik, aparat mam. Dobra, do góry. Dobra, super. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
I wypuszczamy?
I woda, tak, woda. Super, no, bardzo dobrze, no.
No.
Tak miało być, właśnie.
Bierz się do roboty teraz.
<laughs> Nie, bo teraz łowię na wirujący ogonek. <laughs> Teraz łowię na wirujący ogonek, ale widzę, że lekko i delikatnie, nie?
<laughs> Lekko, delikatnie.
No dobra.
Wiem, o co chodzi.
Jak zwykle na zawodach nie chciały. <laughs>
Ale to stary, to było miesiąc temu przecież. Wiadomo było, że my jesteśmy tacy późno jesienni łowcy sandaczy generalnie, a nie letni. A to było już takie, to było takie letnie łowienie, dlatego łowiliśmy wtedy tam twitchami przecież. No, bo to przecież tak było, no.
Mówiliśmy my Twitchami, bo na standardowe metody nasze nie działało.
No nie działało, no nie działało, no ale widzisz, no teraz już działa, no.
Tak.
No nie, no wtedy nie działało i te ryby były w płyce i...
Ale mocne brania. Fajne walnięcia.
No, czyli są, czyli są, tak, czyli są, czyli są generalnie na gazie.
Nie, nie ma takiego, że podejrzenie czy coś.
Dobra, to spoko, to już się szybko tam przywiązuję na lekko, bo tam założyłem sobie ciężką główkę i próbowałem, ale nic z tego nie wynikało. A widzę, że tutaj dajesz radę, druga ryba w ciągu, fu, nie wiem, pół godziny?
Chyba tak.
Pół godziny, no dobrze. Szybko go podniosłeś i się go dało wypuścić. Czasami jak go za długo przytrzymasz, to też jest niedobrze. No. Dobra, no to co, przekładam i biorę się za robotę w takim razie. No dobra, jest ryba. Uderzyła pod samą łódką.
Jest.
Jest drugi! To co, mamy dubel?
Mały, ale malutki.
Ale ty masz malutkiego.
Podwójny hol. <laughs>
A ja też chyba nie mam takiego bardzo dużego. No chociaż może mój miarowy? O, mój taki prawie.
No twój miarowy, mój nie.
Mój miarowy, twój nie. No dobra, no ale jest podwójny hol. Okej. Pokażę wam. Taki zawodniczy, rzekłbym.
O, widzisz jakie bydle?
Aleś ma byż, masz bydle. <laughs> Ale patrz, jakie fajne dwa.
No nie?
<laughs> No dobra, szybko wypuszczam, chociaż mój też chyba niemiarowy.
E, może być tak koło, może pod pięćdziesiąt, koło miary.
No, taki koło miary. Dobra, szybko do wody. Popłynęły oba.
No.
No to co? Wiemy jedno, musi być powoli.
To teraz było wilcze stado. <laughs>
<laughs> Wilcze stado, czekaj, ręce przemyję. Dobra. Cieszę się.
W jednym momencie, no kurczę, ile dwie sekundy <laughs> były po twoim braniu było moje, nie?
O, no, znaczy mi uderzył dokładnie pod łódką, tak jak powiedziałeś. To się już pod łódką, pod łódką mi walnął, wiesz, już tak bardzo powoli, takie naprawdę takie obroty korbką, takie tylko tak dwa centymetry, dwa centymetry i, i uderzył, a, a ty tam dalej miałeś, nie?
A, aha, tobie pod łódką i dalej. No, no, no. Ja miałem dalej.
No ale tak jak mówisz, wpłynęło stado, teraz pusto się zrobiło, nie?
Tak.
Jakby popłynęły, ale, ale napływają tutaj te sandacze, ewidentnie, bo to już trzecia, czwarta, cztery ryby?
Tak, cztery, pią-, jeszcze piątą miałem e, branie pierwsze.
Trzy, cztery ryby. Co, co miałeś branie? No, to cztery ryby z jednego miejsca, to stary, to wynik, ho, ho, ho.
No to już możemy jechać do domu.
To już żeśmy wygrali zawody.
<laughs>
<laughs> Nie no, jeszcze połowimy. Dobrze jest. Ale to jest twój sposób, tak jak ten nawleczonego, powolutku, bez nerwów. Założyłem ciężko, nic. Za, szybko poprowadziłem, nic. I dopiero pup, powolutku, powolutku i od razu uderzył pod łódką. No. Zawiązałem nową przynętę.
Urwałem już dwie. Lesiu, ile urwałeś?
Razy trzy.
Trzy. No to jest trzy do dwóch. W rybach jest tych większych dwa jeden. W tych mniejszych jest... Ile złowiłeś? Trzy? Trzy złowiłeś.
Yy, małego sandaczyka jednego mam.
No to ja mam dwa mniejsze i jednego większego, czyli jest trzy trzy sumarycznie. No i teraz trzeba się już koncentrować, no bo każda ryba może dać wygraną albo przegraną. <laughs> Na wagę zwycięstwa. Łowimy dalej powoli. Praktycznie nasza przynęta bardzo delikatnie odrywa się od dna. Dlatego też urywamy. Ale to działa. Więc jak działa, to nie będziemy nic zmieniać. Rozmawialiśmy o tym na początku, że brania są delikatne na wleczonego, a dzisiaj jak już walnie, to walnie. Czyli te brania są bardzo, ale to bardzo wyczuwalne na chwilę obecną. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. No na razie próbujemy sobie. Jak się uczyłem tutaj łowić, tośmy tam łowili koło policji, tam Nidzicy z Sylwkiem, nie?
Mhm.
No i to, to były takie lata, mogło to być koniec dziewięćdziesiątych lat, może dwutysięczny rok, ale myślę, że to były tak raczej dziewięćdziesiąty dziewiąty, tak, tak, zaraz po zalaniu, jakieś dwa trzy lata po zalaniu zapory, nie?
I tam początek zalania zapory.
I tam żeśmy łowili tak, nie było echosond wtedy, wiesz, znaczy echosonda była tylko o tyle, że ona, rzucaliśmy taką kulkę, jak teraz są te takie, wiesz, te gruntowe takie, za łódkę i ona nam pokazywała głębokość.
Na wier.
I jak na przykład tam schodziliśmy na spad, nie? No to wtedy już jakby wiedzieliśmy, że tam mogą być sandacze. No i stawaliśmy tam, tam są takie dwie półki, teraz już wiem, no tam do czternastu metrów jest jedna półka, a druga jest później taka już do głównego koryta. I stawaliśmy zazwyczaj na tej półce tam do głównego koryta. No to były też czasy, że nie miałem tam dwudziestu wędek, tak jak w tej chwili, tylko tam pewnie jedną, dwie i ani jedna się do takiego łowienia tak naprawdę nie nadawała, nie? No i łowiliśmy zawsze tam w okresie takim jesienno-zimowym, późną jesienią, nie?
Mhm.
Także październik, listopad, grudzień, nie? Coś takiego.
Ale to jeszcze plecionek nie było, nie?
Były.
Były już?
Były już plecionki. Łowiłem dwudziestką plecionką. No i tam przez cały taki jeden sezon jesienno-zimowy złowiłem jednego sandacza niemiarowego, nie?
Mhm.
A oni za każdym wyjazdem łowili dwa, trzy takie lagi po siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, wiesz, plus. Jedną rybę miałem ogromną, ciągła mnie normalnie na łódce, niemalże, wiesz, poważnie.
No tak.
I urwała mi tą plecionkę. Nie, pewnie szczupak, nie? Ale to był pierwszy rok i dopiero w drugim roku na takiej głębokiej wodzie byłem w stanie już funkcjonować. Ale to też dlatego, że nie miałem odpowiedniej wędki. Potem sobie kupiłem wędkę, co się ze mnie śmiali, że jak ryba nie miała pięćdziesiąt centymetrów, to się w ogóle nie zginała. Do tej pory ją jeszcze mam, nie?
Dragon Millennium pierwszej generacji.
Dragon Millennium, tak, do czterdziestu chyba, czy tam coś.
<laughs>
Można tam łowić sto gramów, bo sam do tej pory łowię tą wędką szczupaki czasami.
No ale nie, no wtedy to takie łowienie było, no minimum dwadzieścia gram to było minimum, co się zakładało. To nikt nie łowił lżej niż dwadzieścia gram główką, nie? dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć to była główka standardowa, a jak wiało, to do tej pory się śmiałem, przed tobą jeszcze ci pokazywałem, miałem czterdziestki, nie? Ale to jest, czterdziestkami łowiłem wtedy, kiedy był po prostu duży wiatr i fala, nie? To wtedy, żeby jakby, bo plecionki były grube, nie? Tam osiemnastka, dwudziestka, to była norma, nie? To była normalna plecionka. Dopiero później, jak już tam nastąpił rozwój tak naprawdę tego wszystkiego, no to o, siedzi. No widzisz, nawet prawie z braniem i jest dobry.
Jest dobry.
No widzisz? Ja tu opowiadam o niestworzonych historiach, a ty łowisz.
No to tak, tak trzeba było.
Ciągnij, ciągnij. O, ten jest dobry, ten jest dobry, ten jest dobry.
Ale jest ładny. Ten jest ładny, chyba największa ryba.
Ten będzie chyba największy, tak.
Zdecydowanie.
Ładnie pompuje, piękny.
Zdecydowanie największy.
To nie jest partorgowo, na miniaturkę się nada. <laughs> Czekaj, odłożę wędkę, bo oczywiście nie mamy podbieraka dzisiaj, bo po co?
No bo jakbyśmy mieli, to by nie brały, no przecież tak jest zawsze.
No zawsze, przecież woziliśmy ostatnio, to widziałeś co było. No nic nie było, no.
A bo jak się weźmie mały podbierak, to ryba weźmie taka, która nie wchodzi do tego podbieraka. Tak jest zawsze.
No, dokładnie. Ale powiedz mi, założyłeś tą gumę co, co mniej więcej co ja.
Yy, tak, tak, perełkę. Ale to Fish Hunter.
Czekaj, bo to...
Ryba jest ładna.
Tak, tak. Wiem, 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 bo widziałem, jak kopnął dwa razy, to...
Ale to ja czuję na kiju, że jest, jest po prostu ciężar, nie?
On jeszcze nie wyszedł. Jest.
Jest.
O, piękny. A, puścił powietrze, połknął całą gumę.
Oj. To już siedemdziesiątka może być, nie?
Może być gruby jest.
Jest gruby.
Ale ładny, <laughs> haha, piękny.
No.
Gratuluję. Będzie zdjęcie, ale połknął całą gumę. Otwórz kabłąk. Bo wiesz co, będziemy go musieli najpierw odczepić.
Tak. To już jest rybcia.
To jest ryba. Proszę bardzo. Zalałem cały telefon niestety. Zobaczymy.
Ale jaki grubiutki, nie?
Zobaczymy, co z tego będzie. O, no, dzwoniłem do Kubusia, widzieliście właśnie.
Mhm.
Poczekajcie chwilę. Musisz chwilę poczekać, bo wiesz co, zamógł mi aparat.
Dobrze.
Dobra. Yy, tak. Czekaj, coś się zepsuło. Dobra, wypuszczamy.
Dobrze.
Wypuszczamy. Ale poszedł.
Ale poszedł.
Zajebisty. No, kurwa.
Ale ten już taki pojedzony, grubiutki był, książki.
Ale powiem ci, że na razie mnie tu mucisz strasznie.
No i tyle zostało z mojej przynęty. Zeżarł mi ogonek. Jak to mawiają, cham i prostak. No ale trudno. Założyłem podobną gumę. Już zdążyłem rzucić. Czekam, aż opadnie. Ale strasznie delikatny. Najpierw tak delikatnie podbił tą przynętę, a <laughs> później stuknął w nią, ale też nie złapał jej całą, tylko za ogon. Pewnie jakiś maluch, jak znam życie. Dlatego to tak. Ale widzę, że Leszek tutaj na niego poluje. <laughs> Polujesz na niego tutaj?
Tak, no taki, taki olbrzym, no to wie.
No, myślę, że to, to właśnie był taki olbrzym. Zeżarł moją najwspanialszą, ogonek mojej najwspanialszej przynęty. Założyłem tego dakwina w bardzo podobnym kolorze w tej chwili. Będę próbował dalej, bo ta przynęta dzisiaj przyniosła mi już brania i ryby. No a Lesiu dalej łowi tym Fish Hunterem. Nie pamiętam, który to jest numer koloru, ale generalnie perła z, z pieprzem i z brokatem, tak?
Pieprzem.
Znaczy z, taka przeźroczysta.
Pieprzem i brokatem.
No, taka, taka. O. No dobra ryba. Poprawiła, wiesz?
Poprawił, albo może więcej tam było.
Może szedł, bo... No dobry, dobry, bo idzie tutaj w lewo, widzisz go? O, jest. No, ale czarnuch, patrz, kurde, <laughs> czarnuch z listopada.
A no, no, to, ale to... To czarnaka, że wyciągnął, no weź.
Czarnuch z listopada, patrz, ale niesamowity.
Ale czarny całkiem, nie?
Całkiem czarny, patrz.
Swoim? Dobra.
Moim, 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 bo chcę moim, wiesz? On jest rozblokowany, wszystko, wszystko, tylko wiesz. No nie jest za duży, ale śliczny jest taki czarny.
Mhm. Fajny, fajny.
Kto by przypuszczał, nie?
No nie?
Taki. No dobra, zrobiłeś? No to szybko wypuszczam.
Tak, zrobiłem.
Piękna ryba, jeszcze wam pokażę.
Całość chyba.
Super, poplątałem się? Dobra. Poszedł. No, piąteczkę.
Zobacz sobie. Kurde!
<laughs> Taki obślizgowy.
Czarnu.
Czarnuch straszny. Ale przywalił, wiesz? I poprawił.
A w tym samym rzucie, bo myślałem, że wyciągłeś.
Tak, tak. Nie, nie, popra- puściłem mu do dna, wiesz? I ten, i uderzył jeszcze raz. No dobra. Światła już nie ma, to i my kończymy. Ryby były, brały, mniej bądź więcej, ale kilka udało się nam przechytrzyć. Było kilka fajnych ryb, kilka kruciaków. No i tyle.
Broń wciętych.
Bardzo Wam dziękujemy. W takim razie pomachamy Wam ładnie razem z Leszkiem.
Dzięki, cześć.
Dzięki. Jak się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba i do zobaczenia kolejnym razem.